O masakra, moi drodzy, <laughs> o kurczę. Co my tu mamy? Jaki drip marketing wleciał, naprawdę, wow. Nowa postać, którą już widzieliśmy na trailerze. Yy, mamy w końcu długo wyczekiwaną także przez wiele osób Sigewinne yy, oraz Clorinde, czyli osoba, postać, którą już ja sam oczekiwałem. Ma pistolet w ręce i jest jednocześnie szermierzem elektro. Więc no, moja ulubiona Keqing ma konkurencję. Witajcie serdecznie, moi drodzy, ja jestem Lucik, a oto przed wami Drip Marketing oraz omówienie nadchodzących banerów do wersji cztery kropka sześć Genshin Impact. A najpierw może przyjrzyjmy się tym postaciom, bo chociaż design Clorinde tak naprawdę już znamy, wiadomo, że ona ma być szermierzem Elektro, to wynikało chociażby z fabuły Fontaine w cutscence, bardzo ładnie i sprawnie nim wymachiwała, niestety tutaj jest ucięty. Mm, tutaj mamy opis tej postaci na Twitterze, na Facebooku i na YouTubie, pewnie będziecie mogli sobie poczytać i zobaczyć. No generalnie mam nadzieję, że mm, zrobią z niej porządnego D P S-a, takim jakby jest chociażby Arlecchino, ale to za chwilę może. Mamy oczywiście jeszcze Sigewinne, która będzie mm, healerem Hydro. Niektórzy myśleli, że Cryo, no ale dobra. <laughs> Także zobaczymy, jak to jeszcze będzie też z nią y, szło tutaj. Chociaż szczerze mówiąc jakoś się w nią bardzo nie zagłębiałem, ale y, Lucikowe Ancymonki na Discordzie wam mogą bardziej wyjaśnić tę postać. Tam wiem, że parę osób się nią interesowało. No i mamy jeszcze tutaj Setosa, który prawdopodobnie będzie pochodzić z Sumeru, też jest Elektro i tutaj zgaduję, że mamy łuk z Battle Passa. On tutaj sobie trzyma, czyli jest to elektrołucznik. Czyżby Fiszka miała konkurencję? Zobaczymy. Ciekawe, jak to będzie jeszcze wyglądać po kwestii jakości, czyli Clorinde zgaduję, że będzie to pięciogwiazdkowa postać. Sigewinne chyba też pięciogwiazdkowa? Tak mi się wydaje przynajmniej. A Sethos będzie czterogwiazdkowym, ale mogę się mylić, zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądać. No w każdym razie bardzo się cieszę, aż trzy nowe postacie, czyli będzie się działo w nadchodzącej wersji. W cztery kropka sześć przy okazji też. Mm, tutaj mamy jeszcze szybki opis eventów, mamy tutaj, o proszę, dwóch, dwu, dwie sieroty z House of Heart, mamy Arlecchino i mamy Xiangling tutaj najwyraźniej. No i mamy jeszcze Lala i Naya, czyli trzecią sierotę. <laughs> Okej. Okej, ale to już widzieliśmy w zapowiedziach na livestreamie, więc tutaj nie, też nie ma co tak bardzo się tym jarać. Jeszcze później na koniec filmu spojrzymy szybko, rzucimy okiem na nowe artefakty, ale zacznijmy może właśnie od tych banerów. Czyli mamy Arlecchino. Kto widział cokolwiek z nią związanego, TikToki, nie TikToki były zasypane, to Arlecchino, jaka ona jest zajebista i osobiście uważam, że faktycznie może być zajebista. Jest to Pyro D P S, które ma bardzo szerokie ataki. Jeszcze do tego wykorzystuje yy, ten efekt, jak on się nazywał? A właśnie, Bond of Life, dobra, mamy tutaj. Więc będzie wykorzystywać Bond of Life, czyli nowa, nowy efekt, który pojawił się w Fontaine. Do tej pory można było go uzyskać za pomocą e, mieczy, miecza i katalista, którego można było wytworzyć w Fontaine, ale żadna postać jakoś bardzo szczególnie nie wykorzystywała sensownie tego efektu, aż do momentu, dopóki się nie pojawia Arlecchino i nawet dodali twórcy dedykowany pod nią set, chociaż mam nadzieję, że więcej się pojawi postaci, które mm, wykorzystają właśnie ten Bond of Life. Także fajnie. Szerokie cięcia, czyli to będzie coś y, innego niż to, co oferowała Hu Tao czy Yoimiya, zwłaszcza Yoimiya, gdzie jednak te postacie głównie koncentrowały się na single targecie. Tutaj jednak Arlecchino bardziej idzie w stronę A O E i to mi się bardzo w niej podoba. Jeszcze zobaczymy, jak będzie z obrażeniami. Te podejrzewam, że będą wysokie. No i szybkość cięć do tego, także no myślę, że to będzie potężna niszczycielka. Yy, Po prawej stronie ekranu mamy tutaj oczywiście Xiangling, którą prawdopodobnie każdy ma, ale jest bardzo przydatna, więc jeśli jakimś cudem nie macie konstelacji, to to jest dobra okazja, a jak nie, no to przykro mi bardzo, zwrot Wisha. Freminet, czyli czterogwiazdkowa Eula, która wiele osób mówi, że jest lepsza, lepszy w tym przypadku. No i mamy Lynette, czyli kociarę, a ja uwielbiam koty, więc polecam. No i mamy Lyneya, czyli nieco zapomniany łucznik Pyro, który jest naprawdę fajnym D P S-em do pogrania, jednakże po swoim banerze dosyć szybko ucichły o nim głosy, każdy się nim jarał, a potem nagle cisza, ale jacyś tam fani Lyneya zawsze się znajdą, no i poużywanie po konstelacji jak najbardziej są spoko. Mamy oczywiście ich bronię i tutaj sobie przejdę może do innych szczegółów, czekajcie, muszę sobie coś tutaj znaleźć. Tutaj sobie pozwoliłem wejść na wiki, żeby nie szukać statystyk na próżno. I mamy tutaj Crimson Moon Semblance, bardzo ładna włócznia, która jednocześnie będzie w rękach Arlecchino kosą. No i tutaj y, generalnie główna statystyka to jest y, uwielbiany przez E O D crit rate y, do dwudziestu dwóch procent. Natomiast w pasywce mamy dawkę dwudziestopięcioprocentową z Bond of Life, maksymalnego dwudziestu pięciu procent H P, pod warunkiem, że charge'owany atak trafi przeciwnika i ten efekt działa raz na czternaście sekund, a kiedy postać posiadającą tą włócznię ma na sobie Bond of Life, to wtedy ta postać otrzymuje dwunastoprocentowy damage bonus, a kiedy Bond of Life jest wyższa niż trzydzieści procent maksymalnego H P, to wtedy ten bonus zwiększa się do dwudziestu czterech procent. Więc naprawdę potężna pasywka, potężna włócznia i crit rate zawsze na wagę złota jak najbardziej się przydaje. Więc myślę, że Weapon Banner obok łuku Lynneya również będzie tutaj bardzo opłacalny, pod względem piątek przynajmniej. Jeśli chodzi o czterogwiazdkowe bronie, to tak średnio szczerze mówiąc, jeśli nie macie jakiegoś dużego zapasu wishy, to możecie ten Weapon Banner jak zwykle klasycznie olać. Bo jednak pamiętajcie, nie zapominajmy o tym, że jednak Weapon Banner potrafią bardzo dużo zeżreć wishy, natomiast jeśli taką dychę czy dwie możecie rzucić, spróbować swojego szczęścia jak najbardziej. Życzę wam, żeby wypadła jedna z tych dwóch broni, bo naprawdę są bardzo O P. Łuk Laina, ja przypominam, tam daje te osiemdziesiąt osiem procent, nie, mniej troszeczkę tego crit damage'a, więc i z pasywki też na wiele postaci, na wielu D P S-ów, czy to Ganyu, czy to mm, Tighnari, też będzie się spisywać ten łuk. Także fajnie, moi drodzy, mamy Arlecchino. Wczoraj był urodziny Lilanki, to tam jeszcze T C G, tutaj możecie zobaczyć sobie gameplay Arlecchino. Naprawdę ładnie to wygląda, nie? Tutaj jeszcze coś mamy. Ja jebę. Mm. Pikantnie to wygląda, naprawdę, moi drodzy. Warto wishować, chociaż ja osobiście nie, nie wiem, może będę budować pity na Arlecchino, bo mam gwaranta, a z drugiej strony jednak z racji, że Clorinde oficjalnie się pojawiła w cztery siedem, ma być w cztery siedem i naprawdę podoba mi się jej design, to jednak chyba sobie odpuszczę to budowanie pity, ewentualnie tam dychę rzucę, spróbuję szczęścia, bo nawet jakby mi wpadła ta Arlecchino, to nie będę raczej narzekać. Dobrze, moi drodzy, mamy dwa nowe sety artefaktów, Unfinished Reverie i Fragments of Harmonic Whimsy. Fragments of Harmonic Whimsy jest to set artefaktów rekomendowany na Arlecchino i ono bezpośrednio tutaj stakuje się z Bond of Life, czyli efekt, który sama w sobie Arlecchino jest w stanie wytwarzać swoim Elemental Skillem. Jeśli ten Bond of Life się zmniejszy albo zwiększy, to wtedy e, do trzech stacków mamy, otrzymujemy osiemnaście procent zwiększonego damage'a na sześć sekund. Czyli coś na tej samej zasadzie co Marechaussee działa, czyli jeśli nasze zdrowie się zmniejszy lub zwiększy, to wtedy mamy większą dawkę crit rate'a, dwanaście procent na jeden stack z trzech. Mm, więc no myślę, że tutaj na Arlecchino póki co jako jedynej postaci będzie się najlepiej tutaj spisywać. Owszem, mamy jeszcze ten miecz z Fontaine, o którym wspomniałem, i jeszcze ten Catalyst, ale wątpię, żeby to było takie efektywne jak właśnie w przypadku Arlecchino. Ale kto wie, może sobie potestujemy, co wy na to. Tutaj nawet jest napisane, że głównie tylko Arlecchino korzysta z tej mechaniki Bond of Life, więc... Ale jeśli nie chce wam się farmić tego setu artefaktów, to tutaj jest podpowiedź, że Gladiator's Final, czy też Echoes of the Offering będą też również dobrymi setami do farmienia na Arlecchino. No i wiadomo też, jak najbardziej można się bawić w zamienniki. Dobrze, przejdźmy do Unfinished Reverie Effect Explained, gdyż ten set artefaktów bardziej bazuje na podpaleniu, czyli po odejściu z walki na trzy sekundy mm, damage jest zwiększony do pięćdziesiąt procent, więc jest to spoko sprawa w sumie pod burst Xiangling, tak teraz się domyślam. W walce, jeśli żaden z przeciwników nie jest podpalony na więcej niż sześć sekund, wtedy ten damage będzie się co sekundę zmniejszać o dziesięć procent, czyli z pięćdziesięciu procent będzie nam się co sekundę ujmować dziesięć procent aż do zera. A kiedy podpalony przeciwnik istnieje w okolicy, to wtedy ten damage będzie się od zera do dziesięciu procent zwiększać, aż dotrze do pięćdziesięciu procent.
Więc działa to w jedną i w drugą stronę, ok. No i ten efekt cały czas działa, jeśli postać jest poza walką, poza polem walki, więc do Xiangling jest to idealna sprawa. Ewentualnie Bennetta, chociaż głównie Xiangling. Tutaj głównie Xiangling mi się widzi. Ten set artefaktów średnio mi się widzi chociażby na Yoimiya czy Hu Tao, chociaż myślę, że z Berlin można by potestować, ale jeśli mam być szczery, to nie, bo Yoimiya czy Hu Tao są to postacie, które najwięcej czasu spędzają na polu walki, więc ym, no tak trochę średnio. Ale taka Xiangling ma swój własny dedykowany set. Całkiem nieźle, co? Dajcie znać, na kim wy byście jeszcze używali tego setu. Może o kimś zapominam, bo miałem jednak przerwę od Genshina, więc wiecie, o co chodzi. Co ciekawe, oba te sety dają dwie części pod atak, więc jeśli chcielibyście kogoś zbudować full pod atak, to również spoko opcja do farmienia tej domenki. Overallowo myślę, że nadchodząca zmiana w Genshinie będzie bardzo przyjemna i będziemy mieli po kogo wishować. Mam nadzieję, że eventy będą również dawać nam sporo frajdy. A tymczasem, moi drodzy, zapraszam was do subskrypcji mojego kanału, gdzie mamy do czynienia z seriami Zagrajmy Wy oraz poradnikami genshinowymi, więc zapraszam serdecznie do oglądania, do subskrybowania, do lajkowania, żeby wesprzeć moją działalność, moi drodzy. Coraz bliżej tego tysiąca subskrypcji, więc działamy, działamy, moi drodzy. Trzymajcie się, do usłyszenia następnym razem. Ej!